Rozdupcyło się. Ho, ho, kurwa, ho. Nagramy razem TikToczka. Zjemy razem owsianeczkę. Taki plan na dziś. Myśleliście, że nic się nie będzie dziać? Dobrze myśleliście. Piję kawę z rana, ale później maczę. Dzisiaj tak szczerze mam trochę bardziej ochotę na maczę, ale już nie będę robić. Ale słuchajcie, owsianka jest zrobiona, także jeszcze tylko muszę ją tak, wiecie, ładnie ozdobić tego typu. Orełem. To jest owsianka Oreo. Rozdupcyło się. Nie jest idealny. To jest chyba dobry kadr. Będziecie widzieć wszystko, jak to wygląda. Są, proszę Państwa, przygotowania. Nie jest takie, o, TikToka nagram. I tak. Nie. Kask trzeba założyć. No i co? Takie proste niby. Dobra, lecę. Dobre. Powiem Wam tak. Jem owsianki codziennie i przed adwentem jadłam je codziennie. I wiecie, to było dzień w dzień taka sama pasza wcześniej. W sensie płatki owsiane, owoce mrożone, białko. I wiecie, że ja to żarłam codziennie i mi nie przeszkadzało. A teraz jak mam codziennie inną, to wstaję i sobie myślę, ale bym tosty zjadła. Czajcie? Gdzie ja tosty raz na ruski rok jadłam na śniadanie. Tak to była pasza. Taka sama. Dzień w dzień. Ale nie narzekam, bo wymyślam, jestem kreatywna, bardzo to lubię. Także cheers, puszczam sobie muzyczkę świąteczną i będę jeść śniadanko. Jeszcze trzeba, słuchajcie, zmontować to moje dzieło kinematografii. Już mam wprawę, bo wiecie, ojej, voice over tego typu. Co to nie. Dziś jest 11. Jem owsiankę codziennie, aż będzie Wigilia. Dzień 11. Besos. Taka sztuka. Ale mam dupiasty, wiecie, mikrofon i muszę podgłaśniać. I dodajemy wszędzie i tyle. Kalendarz adwentowy. Besos.